Angela, poznałem kogoś, kto jest w twoim typie. Przystojny, miły, ma kilka doktoratów.
<laughs> Obawiam się, że mam na oku kogoś innego.
O, ktoś, kogo znam?
Jak szczęście dopiszę, to wkrótce się przekonasz.
Pani doktor, czy po dzisiejszym seminarium nadal spotykamy się na lunchu?
Sibren, to było wiele lat temu, ale miło nam się rozmawiało.
O, teraz pamiętam. O ptakach, prawda? Ptakach i muzyce.
Łasko, jesteś gotowa na tańce i takie tam?
Zawsze! Więc jak tam ten facet, o którym opowiadałaś?
Angelo, nie będę omawiać mojego życia miłosnego na misji.
Jesteś modelem R siedem tysięcy. O takich jak ty ludzie mówią, że to...
Rzeźnicy, tak. Pogromcy oddziałów, a także kilka mniej kulturalnych określeń.
Czy przeszkadza ci to, że tak się ciebie boją i nienawidzą?
Kiedyś mi to przeszkadzało. Teraz czuję się z tym doskonale. Szkoda, że nie poznaliśmy Aurory, twojej poprzedniczki.
Często to słyszę. <clears throat> O co byś ją zapytał?
O to samo, o co pytam ją każdego dnia. Chciałbym poznać odpowiedź.
Dziwię się, że nie odszedłeś.
Chciałem odejść, ale uznałem, że za bardzo byś za mną tęsknił.
Okej.
Możesz oddychać trochę ciszej?